Oszczędziłem Wam oglądania montażu baterii i tak dalej, bo to w zasadzie każdy z Was i tak wie. I teraz przyjrzymy się jeszcze szybko wyświetlaczowi i temu, co znajdziemy na dzień dobry w interfejsie tego telefonu. Ja jeszcze tak w międzyczasie dodam, że oglądając, uruchamiając telefon, dwie rzeczy, o których wcześniej nie wspomniałem. Dioda, która zapewne będzie również latarką, i mocowanie dla smyczy. To niektórych z Was pewnie zainteresuje. Zwróciłem również uwagę, że złącza, które tutaj mamy, zarówno słuchawkowy jack, jak i micro USB, wymagają niestety specyficznych, przedłużanych wtyków, przez to, że są dosyć mocno zagłębione w obudowie. Zatem niestety jesteście skazani na fabryczny kabel micro USB, co chyba nie jest problemem, bo w sumie taki kabel można dostać, gorzej będzie ze słuchawkami, bo te, które są w zestawie, są dosyć marne, a takich z przedłużanym wtykiem raczej nie kupicie. Przynajmniej ja takich w handlu nie spotkałem. Mówię o słuchawkach lepszej klasy naturalnie. Jak widzimy, telefon jest fabrycznie zabezpieczony folią ochronną. To dobrze, ja później sprawdzę, jak ten wyświetlacz się sprawuje. Tak po dźwięku nie wydaje mi się, żeby to było jakieś super wzmacniane szkło. I zobaczymy, jak to będzie wytrzymywało ewentualnie rysowanie czy upadki. Zobaczymy, po prostu zobaczymy, tego w tej chwili nie wiem. No to cóż, włączmy telefon, rzućmy okiem, jak to wygląda. Wyświetlacz, no zgodnie z tym, co mówiłem wcześniej, nie powala rozdzielczością. Powiedzmy, że przy tej przechodnej ta rozdzielczość wystarczy. No tu wyraźnie widać postrzępienia krawędzi, także wrażeń wizualnych tutaj wiele nie będzie, no ale grunt, żeby to działało i żebyśmy wszystko na tym wyświetlaczu widzieli, co potrzeba. A na razie no z tego, co tutaj mamy, no to widać. Całkiem nieźle, nawet w jasnym świetle ten wyświetlacz pozostaje czytelny, także powinno być zupełnie ok. Ja wyjdę później na słońce, jeszcze sprawdzę przy świetle słonecznym. Tutaj mam bardzo silne lampy, a mimo to na tym ekranie w zasadzie wszystko widzę. Zajrzyjmy w takim razie do menu, co tam znajdziemy. Tak patrzę, patrzę, patrzę i w zasadzie wiele nadprogramowych rzeczy nie będzie. Mamy tutaj reklamę Book Apart, możemy sobie wynająć pokój, to oczywiście mam nadzieję, że się da usunąć. O aplikacji spróbujemy. Nie, możemy to tylko dezaktywować. No trochę szkoda, bo tu widzę, producent nadokładał rzeczy, z których może nie każdy będzie zadowolony. Ale mamy też włącznik do latarki, specjalny dedykowany widżecik. Latarka jest, świetnie. Przejdźmy dalej. Co jeszcze mamy? Agregator newsów iFinder. To jest polska aplikacja. Agreguje po prostu newsy, można sobie skonfigurować, co chcemy przeglądać. Powinno być nieźle. Mamy też jakdojadę.pl. Mamy .tv, czyli już wiemy, w jakiej sieci handlowej ten telefon będzie. Jak ktoś nie wie, to niech sobie pomyśli. Sieć spod znaku pewnego sympatycznego owada i już chyba wszystko wiemy. Kursy raz, dwa, trzy. Co to jest?
Aha, jakaś nauka języków zapewne. No pewnie jakiś trial. Podejrzewam, że będzie oferta wykupienia aplikacji płatnej. Tak sądzę, sprawdzę to, później Wam wszystko opowiem i opiszę. Co jeszcze mamy? O, menedżer plików może się przydać, NaviExpert jest fajnie, to się przyda, jest też Rysiek. Też nieźle, chociaż jak dla mnie sam NaviExpert jest wystarczająco dobrą nawigacją i nie trzeba żadnych dodatków już do niego. Polecam, jeżeli ktoś nie próbował, warto spróbować. Radio FM. Mamy radio na pokładzie, świetnie, ale chyba nie działa bez podłączenia słuchawek. No oczywiście, że nie. Czyli słuchawki będą wymagane w roli anteny. Jedźmy dalej. No, standardowe składniki systemu Android, wiele cudów nie ma. Zwróciłem jeszcze uwagę na nietypowe rozmieszczenie przycisków pod ekranem. Spójrzcie, Home jest tutaj. Tu mamy zarządzanie pulpitami, back i szukajkę. Trochę niecodzienne rozmieszczenie tych przycisków będzie chyba wymagało przyzwyczajenia, bo ja najbardziej lubię, kiedy Home jest na środku, ale to widocznie komórki Samsunga mnie tak przyzwyczaiły i tak już zostało. Zerkniemy jeszcze w ustawieniach, czy tutaj jest coś dotyczącego... Aha, mamy tutaj oczywiście menu do zarządzania kartami SIM. Pewnie tak jak zwykle w Dual SIMach można każdą z kart nazwać indywidualnie, dać jej kolor, którym będzie reprezentowana na pasku stanu i w menu. Ja tutaj kart nie mam założonych, także tego w tej chwili nie widzimy. I w zasadzie no, standard. Ja jeszcze wejdę w profile dźwięków, ponieważ chciałbym zobaczyć, czy dzwonki będą wystarczająco głośne. W przypadku tak specyficznej konstrukcji głośność dzwonka jest dość istotna, no bo to jest telefon do zadań specjalnych. Załóżmy teraz, że pracujemy z nim na budowie. Ten telefon musi przekrzyczeć na przykład pracującą koparkę, czy tam inny sprzęt budowlany, który z reguły nie należy do zbyt cichych, więc warto, aby dzwonki były bardzo intensywne. No i zobaczmy. No jest całkiem dobrze. Myślę, że dzwonki będą takie trudne do przeoczenia. Z reguły na to nie zwracam uwagi, ale w przypadku tego rodzaju telefonu no, warto, żeby on był głośny. Oczywiście mam nadzieję, że równie mocny będzie ten głośnik w słuchawce, po to, abyśmy naszego rozmówcę dobrze słyszeli. No i ten głośnik no, sprzętu głośno mówiącego, nazwijmy to, który mamy tutaj niepodal kamery, również powinien być mocny. Dzwonki są dosyć głośne, także pod tym względem jest zupełnie ok. Czyli w zasadzie mamy podstawowy zasób aplikacji na dzień dobry. Mamy dosyć głośne dzwonki, wyświetlacz, powiedzmy, że o wystarczających parametrach przy tej przekątnej i całkiem niezłej nawet jasności. Jeszcze raz wejdę do menu, bo jeszcze chciałem jedną rzecz sprawdzić.
Aha, mamy tutaj motywy. Właśnie, bo tak mi się wydawało na początku, kiedy spojrzałem na to menu, że są tutaj do wyboru różne aż dwa akurat motywy ekranowe z innymi ikonkami. No dobra, zobaczmy, jak ten drugi wygląda. A ciekawe, czy można pobrać jeszcze kolejny. Może tu w menu? Nie. Nie widzę. Zatem obawiam się, że chyba są tylko te dwie scenerie do wyboru. Plus motyw kolorystyczny, plus oczywiście rzecz jasna tapeta. No dobra. To jeszcze tylko wyjdziemy. O, widzicie? Ten home tutaj jednak na środku powinien być chyba. No, wygląda to całkiem przyjemnie. Grafika jest nie najgorsza. No tak jak powiedziałem, wyświetlacz ma niewielką rozdzielczość i nie oczekujcie cudów, ale tak obiektywnie patrząc, no wystarczy, ta czcionka nie razi po oczach, jeżeli oglądamy telefon z normalnej odległości, tak jak teraz na niego patrzymy, to ta rozdzielczość wystarczy. Naturalnie, jeżeli przyłożycie telefon bliżej oka, no to zobaczycie piksele, widać gołym okiem, aż można je policzyć. No ale cóż, to nie jest konstrukcja, która ma nas szokować rozdzielczością ekranu, która ma być super wydajna do gier, ma mieć super funkcje multimedialne, ma mieć ekstra aparat fotograficzny i tak dalej. Nie, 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 nie. Ten telefon ma po prostu być mocny. To jest telefon do rzucania, do topienia, do niszczenia. I tak jak obejrzałem tą obudowę montując baterię, to muszę Wam powiedzieć, że zapowiada się naprawdę nieźle, bo obudowa sprawia wrażenie solidnej. Naturalnie wszystko to sprawdzę i wszystko Wam opowiem. Teraz siadam, pomyślę, czy jeszcze jakiś może niestandardowy test wymyślę, może spróbuję nim powbijać gwoździe. Na pewno wyrzucę go przez okno, na pewno go będę topił, mroził. Pewnie przejadę znów po nim samochodem, tak jak zwykle to robimy przy takich wytrzymałych konstrukcjach. Nie wiem, może coś jeszcze wymyślę. Na razie jest nieźle i tym mocnym akcentem kończymy wstępny przegląd nowego MyPhone'a serii Hammer, czyli H-Smarta. No i cóż, zaproszę Was na recenzję, nie ukrywam, że nie prędko. Myślę, że w ciągu miesiąca powinienem dać radę, bo chcę tego telefonu troszeczkę poużywać w trudniejszych warunkach, a to niestety wymaga czasu, niełatwo wyjść z biurka, a taki telefon aż się o to prosi, po prostu to będzie test w plenerze. I do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam Was i zapraszam na kolejne filmy.